Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym krótkim poradniku poinformuję Was, z której strony w gniazdku elektrycznym, tak zwanym kontakcie, podłączyć przewód fazowy L, czyli przewód koloru brązowego. W tego typu gniazdkach, jak tutaj widzicie, czyli gniazdko wtyczkowe ze stykiem ochronnym, przewód fazowy powinien być podłączony z lewej strony, zaś przewód neutralny niebieski z prawej strony, a przewód ochronny zielono-żółty do styku ochronnego. Przy założeniu, że styk ochronny jest u góry, to lewy otwór powinien być zawsze fazowy, czyli gdy zastosujemy na przykład taki próbnik napięcia albo różne inne urządzenia pomiarowe, to zawsze ma wykazywać z lewej strony faza, czyli napięcie. Inaczej mówiąc, lampka tutaj będzie nam świecić. Tutaj, gdybyśmy przetestowali, nie powinna lampka świecić i oczywiście styk ochronny także lampka nie powinna świecić, tylko z lewej strony. Tak więc już jest wszystko jasne, a teraz podeprzemy się teorią. Książka Władysława Orlika, egzamin kwalifikacyjny elektryka w pytaniach i odpowiedziach. Strona dziewięćdziesiąta ósma. Proszę bardzo. W jaki sposób należy przyłączać gniazda? Dla naszego przykładu, dla naszego gniazdka stosujemy to, co jest tutaj napisane. W gniazdkach, a w zasadzie w gniazdach wtyczkowych, pojedynczych ze stykiem ochronnym, patrząc od przodu, przewód fazowy powinien być przyłączony z lewej strony, a styk ochronny powinien znajdować się u góry. Dotyczy to styku ochronnego stosowanych gniazd w Polsce. I tutaj jeszcze informacja. Przyłączanie gniazd wtyczkowych, czy też wtyczkowego ze stykiem ochronnym w układzie sieciowym T N S lub T T. Najczęściej stosowanym układem w naszych mieszkaniach jest T N S. W instalacjach oczywiście trzyprzewodowych. Dobra, wszystko jest jasne, tak więc faza zawsze z lewej strony, jeżeli chcemy zrobić wszystko zgodnie z zaleceniami dla elektryków. Jeżeli ktoś zrobi z prawej strony, no to oczywiście też będzie wszystko działać, każde urządzenie będzie działać poprawnie, bo dla urządzeń nie ma to żadnego znaczenia, a jeżeli nie wierzycie, to spójrzcie sobie na przykład na przewody do waszych listw zasilających, komputerowych i różnych innych. I jeżeli rozbierzecie sobie listwę, to zauważycie, że przewód brązowy jest podłączony do prawych tutaj otworów w listwie. Oczywiście nie dotyczy to każdej listwy, ale niektórych. I tak samo do różnych żelazek, czy też na przykład czajników bezprzewodowych. Tak po prostu jest pół na pół, że raz jest z prawej, raz z lewej, ale jeżeli tworzymy instalację w swoim mieszkaniu czy w różnych innych miejscach, pamiętajmy o tym, żeby zawsze z lewej strony był przewód fazowy L, czyli przewód liniowy koloru brązowego. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć!